Otóż samorząd zgodnie z zapisem konstytucyjnym wykonuje przysługującą mu część zadań publicznych we własnym imieniu i na własną odpowiedzialność. I szanowni państwo, odpowiedzialność to jest odpowiedzialność za rozwój, za warunki życia społeczności lokalnej. Ta odpowiedzialność powinna iść w parze z kompetencjami i z decyzyjnością. A jak można rozstrzygać o ustanowieniu rygorów ochrony przyrody wbrew woli społeczności lokalnej? A zapis proponowany przez państwa w omawianym artykule dziesięć ustęp dwa niestety do tego właśnie prowadzi. Ja przypominam, że samorząd na poziomie gminnym ma kompetencje w dziedzinie planowania zagospodarowania przestrzennego. Teraz kwestia druga. Czy państwo jesteście w stanie wyciągać wnioski z doświadczeń ostatnich lat, z negatywnych doświadczeń? Otóż przypomnę, że w roku dwa tysiące czwartym decyzją rządu Leszka Millera wyznaczanie obszarów Natura dwa tysiące, a właściwie wszystkie polskie parki narodowe są zaliczone do obszarów Natura dwa tysiące. Wyznaczanie tych obszarów odbywało się, z, realizowały to organizacje pozarządowe właśnie i realizowały to za plecami samorządów lokalnych. Więc sieć Natura dwa tysiące ustanawiana w roku dwa tysiące czwartym spowodowała całe mnóstwo zaburzeń i pretensji samorządów lokalnych, które się po fakcie dowiedziały, że na ich terenie został wyznaczony jakiś obszar. Panie Marszałku.